Cześć, tu Emil Dąbrowski, witajcie w kolejnym odcinku Wiadomości Szczecin. Co nowego w mieście? Sprawdźmy to. Zieleniec Wolności to przedłużenie istniejącego już w Podjuchach Parku Wolności z uwielbianym przez maluchy placem zabaw Freedom Szczecin. Powstał w miejscu starego i zaniedbanego skweru. Zamontowano ławki parkowe, kosze na śmieci i stojaki rowerowe. Ustawiono także ozdobną pompę typu Pankow oraz posadzono drzewa. Park został rozbudowany dzięki waszym głosom w szczecińskim budżecie obywatelskim. Miasto odstąpiło od przebudowy ulicy Przygodnej, która wiązałaby się z wycinką znacznej liczby drzew. Przygodna miała zostać przebudowana i połączona z ulicą Taczaka, co m.in. ułatwiłoby dojazd do szkoły przy Jodłowej oraz budowanego przedszkola. Jednak w odpowiedzi na głosy mieszkańców Gumieniec inwestycja nie będzie realizowana, a prawie 800 drzew zostanie zachowanych. Jednocześnie miasto już teraz zapowiada konsultacje społeczne w sprawie kolejnej inwestycji planowanej w tym rejonie, budowy torowiska do Mierzyna, które również oznaczałoby duże wycinki. Postępują prace przy budowie schroniska dla bezdomnych zwierząt. Nowoczesny obiekt stanie na prawie 5-hektarowej działce przy ulicy Południowej. Będzie to parterowy budynek złożony z 5 połączonych pawilonów. Gotowa jest już podbudowa drogi dojazdowej i fundamenty wraz z izolacjami. Rozpoczął się etap murowania ścian. Wykonawca przygotowuje się do postawienia słupów żelbetowych pawilonów A, B i C. W pawilonach znajdą się komfortowe i bezpieczne boksy. Schronienie znajdzie tu około 80 psów i 60 kotów. Termin zakończenia budowy to listopad 2022 roku, a jej koszt to ponad 15 milionów złotych. Jeśli trenujecie triatlon lub lubicie pływać na długich dystansach, to posłuchajcie uważnie. W Szczecinie powstał pierwszy w Polsce tor OPEN WATER. Teren wyznaczony bojami ma 1 km. Będą z niego mogli skorzystać wszyscy mieszkańcy, a o ich bezpieczeństwo zadbają ratownicy, którzy będą ich doglądać z pływającego pomostu.
Mamy w końcu miejsce do treningów, takie wyznaczone. Wcześniej pływaliśmy na dziko, umawialiśmy się na treningi, a teraz mamy wyznaczone 4 boje nawigacyjne oraz pomost dla trenera oraz sprzęt można wypożyczyć.
Pieniądze na sprzęt dla ratowników, obsługę i budowę infrastruktury zapewniło miasto Szczecin w ramach programu Inicjatywa Lokalna 2021. Tor będzie czynny do końca września w godzinach otwarcia kąpieliska Głębokie, czyli od 10 do 20. Teraz zabieram Was do centrum, gdzie będziecie mogli poczuć wakacyjny klimat. Nadchodzi drugi rajski dzień na Rayskiego. Znajdą tam coś dla siebie zarówno mali, jak i duzi, bo w programie jest m.in. strefa książkowa, w tym wolna przestrzeń book crossingowa, warsztaty, akademia deskorolki dwóch kółek, uliczne studio portretowe, muzyczny jam i wiele więcej. Będzie można też rozsiąść wygodnie w tamtejszych kawiarniach czy restauracjach. Część z nich przewiduje specjalne akcje. Co ważne, tego dnia ulica będzie zamknięta dla ruchu samochodowego na odcinku od placu Grunwaldzkiego do placu Zamenhofa. Rajski Dzień na Rayskiego w niedzielę 15 sierpnia potrwa od 11 do 21.
Już w piątek, 13 sierpnia, miasto zamieni się tysiącami kolorów. Startuje festiwal Iluminacje Szczecin. Za sprawą nowego oświetlenia mijane na co dzień miejsca nabiorą nowego, innego wyglądu i znaczenia. Spacer najlepiej zacząć spod fontanny na Wałach Chrobrego, mijając podświetloną łasztownię. Przechodząc przez Stare Miasto, kierujmy się w stronę deptaku Bogusława, zatrzymując się także na placu Orła Białego, którego aranżacja pałacu pod globusem zatrzyma nas z pewnością na dłużej. Finał wydarzenia to Park Żeromskiego, gdzie podświetlone drzewa i alejki przeniosą nas do innego świata pełnego pozytywnych barw i muzyki. Na centralnym placu zabrzmi scena, pojawi się strefa chilloutu, będzie można też zjeść i coś wypić w strefie piw kraftowych i food trucków. To tyle w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Widzimy się w następnym, ale wcześniej gdzieś na wieczornym spacerze ulicami rozświetlonego miasta. Do zobaczenia. Cześć!